Witajcie, witajcie, drużyna łowców. Znowu na rybach. Powiem szczerze, tak sobie przyjechałem na niecałą dobę. Właściwie wczoraj po 16 się rozłożyłem i tak miałem zamiar połapać sobie na luzie, nie nagrywać. Zresztą sam od dawien dawna sam przyjechałem, dawno już nie byłem sam na rybach. Także miałem sobie poczytać gazetkę, coś tam złapać i tyle. No ale ryby zaczęły współpracować całkiem fajnie, parę tych karpi tam w ciągu kilku godzin udało mi się złapać, no i złapałem 21 900 karpia, który jest największym karpiem, jakiego złowiłem do tej pory, więc no nie wypadało tego nie pokazać, więc coś tam nagrałem rybkę. No i tyle. Niedługo się będę zwijał, posiedzę jeszcze może z 3 godzinki i tyle. Także co ja jeszcze miałem? No następny wyjazd planuję na może za tydzień na dziką wodę. Posiedzę z 2 doby, bo dawno nie byłem. Spróbuję coś złapać, a za 2 tygodnie niecałe jadę na urlop, aczkolwiek też będzie to urlop, można powiedzieć, karpiowy, bo no jadę z żoną, z dzieciakami na takie fajne jeziorko, zresztą na pewno zrobię film, jezioro się Gubiel nazywa, na Kaszubach. No z tego, co tam informacji zasięgnąłem, jest trochę ryby, także przynajmniej w nocy uczciwie będę łapał w dzień, no raczej tam pewnie gdzieś będziemy jeździć z rodziną, ale będę miał 7 nocek, także nie powiem, że się nie cieszę.
They optimized my bottlenecks, removed redundant pointer checks. The database's subselects are indexed to a T. They shaved the microseconds down till there was nothing left to count. I instantaneously found the answer in a breeze. But I've been feeling so alone. Nobody here is calling me from a function or a phone. If I'm dead code, let me die, 'cause I'm only wasting memory alive.
I nailed every code review, my scope and reach was absolute. From testing groups to inner loops, I blew them all away. And then one day it all just stopped, the calling stack was pushed and popped, and I was never found on top after that fateful day. And I've been feeling so alone. Nobody here has called me from a function or a phone. If I'm dead code, let me die, 'cause I'm only wasting memory alive. If I'd overshot a pointer like a jumpin' Jackie Joyner, maybe someone would have noticed me. But I'm stuck here in this limbo, not where functions who have sinned go, but instead just taking space on IDEs. Did some library just obsolete the reason?
No nie rzucaj się, nie rzucaj.
Wyżej? Faktycznie, te będą ikry jeszcze.
No jest ciężki, ale najładniejszy to należy.
Jak na godzinę łapania to i tak, żeby jezioro było widać, nie?
O, kawał ryby to. O, jaki żywy. Macie kręcę.
O! Obraził się. <laughs>
No tak na takiego grubasa. Spasiony strasznie. No dobra, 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 dobra. Już? Uspokoiłeś się? Uspokoiłeś się. Jaki? Ty, no taki, ale walczy, ten walczył ci powiem. Tamten
Widziałem, tam zerkałem, to mówię, o!
szedł lewo, prawo.
O, obraca się.
Dobra.
No to ładne zdjęcie.
O. Coś wybiorę. Dzięki bardzo.
Dobra, spoko. No to ładnie, cały czas na tego kija?
Nie, teraz na coś właśnie muszę zaraz zobaczyć na co. No jaki ja wezmę. Ja chyba na squida zwykłego. O, na squida.
Ja wszystko na squida. Na squida z ananasem pop-upem dodałem.
No, a tu squid z kukurydzką.
O, zobaczymy, może się to uda jeszcze. I cały czas na środek walisz?
Wiesz co, to było, no to w zanęcone walę teraz.
Aha.
Tamtą jedną dałem daleko.
A ile tak mniej więcej? 70, 80?
Nie, nie walę, zanęcone mam gdzieś 70-80, nie? A jedno, no to tak, no, a tak zawsze łowię. Próbuję w zanęcone, jak wejdą, no to łowię w zanęconym, nie? A jak?
No, 22 to jest ładny, nie? Już, mówię, już jest co opowiadać.
Pięknie.
O.
Tylko że większy.
Dobra. Pachnie? Coś fotę?
Mhm.
Kolego, spokojnie.
<laughs> Go obrócił. Raz. Jeszcze.
O, tam dwa litra.
Kolejnie. Dobra, piękne dwa zdjęcia.
Dawaj jeszcze.
Jeszcze. 12, nie?
Dyszka.
Normalnie?
Nie, 12, o.
12.
On jest taki nabity.
Ładny, czyściutki, nie?
Ten ładny. Mówię, ten 22 też był bardzo ładny, nie?
No kurwa, to żeśmy to nie przyszli, nie?
No kurde, takiego jeszcze nie widziałem karpia, nie? No nie, no co w sklepach się widzi, no. Chyba 3 kg.
Sklep na Wigilię takie się widzi.
Największego co zrobiłem, to widziałem 17 800, no.
Cała rodzina by się nażarła, nie? To czego się nie je? No, no wiadomo, sam tłuszcz, nie?
Ja te karpia wam powiem są słabe, one te żyłki nie urwały, no.
12, no widzisz.
12,5.
No.
12,5.
Waga w oczach, nie kochani. Gratulacje.
A długo jechał, nie?
Ile poszło rakiet?
Weź powiedz mi, ile tu możesz puścić? 20, 30, zaraz poważysz, no.
Mówię serio, 30 to nie wiem.
No tak.
A proszę ze mnie śmierdzić, jak ja mówiłem, bo ja puszczę 20, za dużo, no puszczę 30.
Boże. Ty ładujesz ile wlezie, kurwa.
Pawełek mówi, że ci ładuje po dwie, no. <laughs>
Ty, ja puściłem 5 branie, następne potem dopuściłem 3, kolejne branie, ale to mi musiała ryba wejść, nie?
Dobra, puszczę 30, no i to.
To ja tu pewnie
Też ładny łysolek. Ładny łysolek.
nie wyłączyłem kamery z tego co widzę. No dobra, nie gra.
Ładny łysolek. Zdjęcia?
Możesz. Widzę tylko. Czekaj, czekaj. Dobra.
Dobra, cztery. Już wybierzesz.
Ile?
Aleks idzie spać, on się przebiera sam do sypialni, kładzie
No dobra.
No, nie ma teraz, wiesz, takiego ciepła czy coś,
się.
Teraz jest gitara, tak.
to tam nic nie będzie. Wilgoć jest w powietrzu.
Zobaczymy, co się da z nim zrobić.
Nie, mówię, no to jest taki moment, który trzeba przeżyć, no.
Dobra, teraz nagrywajmy, drużyna łowców. <laughs> Prezes.
I przyjaciele.
<laughs>
I przyjaciele.
Ale ten jest ładny, nie jest taki ze
Jeszcze czekaj.
Nie, trzeba tego.
skrzewi
Ile będzie miał?
Nie, trzeba by go obmyć trochę,
Trzeba iść po wodę.
9, 10?
wodą go obmyć, bo jest taki
Weźcie wody przynieście.
Ja przyniosę.
paskudny od tego szlamu, tego wszystkiego, wiesz.
Ja bym przyniósł, ale ja muszę
trochę
Ładnie by...
iść. Ogólnie na tą wagę to mało kutu był, no.
Tu była. Tu była. Tu. Masz. Szkoda go, kurde.
Dezodorancik, popsika się, nie?
<laughs>
<laughs> Gościu, ty, gościu, ogolony, popsikany.
Calvin Klein.
Faktycznie woda, jak ja chociaż do tego wiatr, że mam,
No dobra. Teraz chyba dobrze, co?
Jedno, jeszcze jedno.
dzień faktycznie ciepło, ale z rana tak 4:30 jakaś wstaję, bo mam budzik na co dzień na tą godzinę nastawiony.
12 kilo.
Więcej.
Lepiej.
Nie. Nie.
No, 14 no.
Więcej.
Między 10 a 15, dobra, się zmieszczę na pewno.
No na pewno.
<laughs>
Zmieścisz się.
Chuj, ja mówię 13.
Nie,
Na co?
Ja mówię 13.
12 kilo.
Kamerę włączamy. Kontynuujemy dobrą passę.
To jest który dzisiaj? Trzeci?
Nie. Karp?
No ogólnie trzeci, miałeś jednego jesiotra i drugi karpia.
Piąty, szósty?
Karp szósty, ale no i tych jesiotrów cztery już, nie?
Szósty.
Dzisiaj?
Nie, no nie, no to nie.
Ogólnie.
O, ogon się, czekaj. Ogon zawinął.
Spoko, spoko jeszcze.
Bo wczoraj było ile? 6, nie?
Ładnie walczył, mega ładnie walczył właściwie.
No jechał tak jak on, wiesz, należy.
No ale i potem go ściągałem, to jeździł.
Ty weź mi powiedz, jaka może być przyczyna, jak już karpę ma prawie przy brzegu, faktycznie targał jak pojebany i normalnie z wody wyskakuje, letko wszystko, nie?
Wypluł.
Wypluł, normalnie wypluł.
Ty wyleciało to na brzeg.
No nie wypluł, no musiał się wypiąć, no ale że mój przypon i się wypiął, to...
Wypiąć.
Nie wiem, no mi się nie wypinają, jak widzisz.
Kurna, ale to nie jest...
<laughs> Nie wiem czemu, no może trochę za mocno coś pociągnąłeś, nie? Wiesz, no też niektóre mają tu...
Nie, ci powiem, no to było w tym momencie, on już był przy brzegu i nagle rura do przodu, pod wodę.
Dupę no pokazał, to wiesz.
I
Niektóre, no może go tam hamulec miałeś skręcony? Pojechał z hamulcem?
Nie.
nie popuszczony, normalnie wypuszczał, nie?
Odjeżdżał.
Odjeżdżał, tak?
On odjechał ile? Z 6-7 metrów i wypluł.
Ciężko stwierdzić, no.
Ale mój kurde ładny, ładny musiał być, diabłu ciężko szedł, no.
Czekaj, jeszcze jedno. Jeszcze?
No jak, nie wiem, no jak gdzieś.
Jak siedzi spokojnie, to walicie. <laughs>